Dzień dobry przyjaciele, właśnie jedziemy sobie z rodzinką do wspólnoty, ale najpierw zanim tam dojedziemy, to zahaczymy o hospicjum w Gdańsku. Dzisiaj będę się modlił o potrzebującą osobę, która najprawdopodobniej ma raka, z tego co pamiętam, więc dzięki Ci, Jezus, za uzdrowienie i że ten rak wysycha. Na mocy imienia Jezus usycha. Teraz. Alleluja. Właśnie byliśmy się modlić o panią Beatkę, tak? Tak. Na zero? Tak. Zero. W hospicjum tutaj w Gdańsku, więc super. No ale też taka nauka z tego, nie? Czemu nie jeździć do hospicjum? No właśnie proponowałem modlitwę i innym trzem osobom, które były w środku. Każda już jest obmodlona, wszyscy wszystko wiedzą, nikt nie chciał modlitwy, więc tak to <laughs> wyglądało. Więc oczywiście pomodliłem się za panią Beatę. Bardzo ciepła osoba, która także słucha moich nauczań, więc super. Było bardzo fajnie, więc niech po prostu rak usycha i niech zdrowie powraca. Alleluja.